Cześć widzowie, z tej strony Leonek. Po prostu nie ma Filipa, nie odzyskacie go, bo ja już nie nazywam się Filip. Teraz się nazywam Leonek i po prostu widzicie, ja mam nowe konto oczywiście. Nie mówcie Basowi i Diaksiowi. Ja im wyślę kanał. Ja nie wiem, ale nie będę do nich dzwonił oczywiście. Bo ja w ogóle nie wiem. Dobra. Kurde, jestem w koncie na Diaksika. Ty. Muszę się przełączyć na inne konto. A. Nie, widzowie, po prostu wyślę Basowi i po prostu Diaksiowi, że ja mam dzisiaj nowy kanał. Widzowie, po prostu ja nie wiem. Może jutro będę nagrywał z Minecrafta i z dużo serwerów, które będziecie mieć. Kurde. No to. Okej, dobra. Dobra, widzowie, po prostu nie wiem, jak wysłać Diaksikowi. Dobra, to ja zadzwonię do Diaksika. I już. Powiem mu, że mam nowy... Widzowie, Palion mnie zaakceptował! Filipelo? Siema! Widzowie, ja się nie nazywam Filipelo. Pamiętajcie, że ja się nazywam Leonek. A coś. Widzowie, wyślę im kanał, wrzucam film i już. No to z tej strony Filip. Nie ma Filipa i nie ma.